Zacznijmy od tego. To są paski, które miałem, będąc w podchorążówce. Byłem w podchorążówce. Więc tu jest ten znak Szkoły Podchorążych. Nie widać, tam jest napisane SP, Szkoła Podchorążych, SPR. A takie mieliśmy na ramienniki. Wiecie, to było zielone, ale mole zjadły. <laughs> Zostały tylko paski plutonowego podchorążego. No. To mam pamiątkę z tego z munduru. No jest to oznaczenie. <clears throat> To jest oznaka trzy gwiazdki za rany odniesione w bojach. Ja byłem w trzech bitwach ranny. W jednej bitwie potem byłem nawet kilka razy ranny, ale to się tylko liczy <clears throat> ilość boi. Najwyższe znaczenie bojowe to jest Krzyż Virtuti Militari. To jest Krzyż Walecznych. To znowu jest, to jest następny za wojnę, czyli za kampanię wrześniową. I tak samo jest za kampanię wrześniową ten. Ten jest nadany przez władze londyńskie. Zobacz, to jest właśnie orzeł z koroną i są dwie daty. 1 września i 17 września. 17 września, który w Polsce Ludowej nie obchodziło się, nie mówiło się o tym, bo to było wyzwolenie, tylko tak jak oni to nazywali. Potem jest Krzyż Armii Krajowej, Krzyż Partyzancki. To jest bardzo ładne oznaczenie. To jest Krzyż za zasługi ZHP z czasów wojny. Jest z rozetą mieczami.
Mhm.
To są francuskie oznaczenia. Pro vestra et nostra libertate, za waszą i naszą wolność. Aliancki Krzyż Partyzancki. A to jest oznaczenie nadawane też przez rząd londyński. Polska swemu obrońcy, to jest za medal wojska. Ja zostałem to czterokrotnie. Dlatego na tej wstążce macie takie trzy beleczki. Pierwszy jak zostaniesz pierwszy raz, to jest sam tylko na wstążce, a później następne każde to się oznacza taką beleczką. Tak się nazywa. Medal za Warszawę. To jest, to znacie chyba.
Lenina.
To jest jamna, honorowa oznaka pamiątkowa batalionu Barbara.
Jamna.
To jest krzyż Polonia Restituta, no, krzyż zasługi ZHP dla Związku Inwalidów Wojennych. To jest medal Wolność i nie, wolność, zwycięstwo i wolności. No i to są medale za zasługi dla wolności kraju, złoty i brązowy. Promemoria. Bardzo ładne oznaczenie. A to jest węgierskie oznaczenie. Bo jak była rewolucja na Węgrzech, ja to zajmowałem się zbiórką leków i wysłałem potem na Węgry. I tam gdzieś na Węgrzech zapisali to i później w 50-lecie tej rewolucji dostałem zaproszenie do Krakowa, do teatru, na obchody. I tam mnie wyczytali, że zostałem oznaczony.
Ale wiedział pan wcześniej właśnie, wiedział pan wcześniej, że to za karta, czy pan oznaczony?
Proszę? Nie, nie wiedziałem, że będę oznaczony, tylko zaproszenie, no ponieważ ja zajrzałem troszkę przyjaciół Węgier, no to tak.
Mhm.
Tylko 36. Dostałem go w zeszłym roku, jak byłem na obiedzie u prezydenta Kaczyńskiego. To się nazywa, to jest napisane.
Kustosz tradycji chwały i sławy oręża polskiego.
Wszystkiego, tak. I tu jest wygrawerowane moje nazwisko.
Imię?
Mhm.
A tu jest symbolika wojskowa. Zwróćcie uwagę, to jest jak niektórzy mówią, przedobrzodnie, bo jest i orzeł, i wszystko, tak, i armaty, i kosy, i miecze, i flagi. Ale to wszystko jest tak skomponowane, że się nie kłóci. I tu jest, gdzieś tu wyznaczony, o, numer 36.
O.
W ciągu 5 lat 36 było tylko wydanych.
Można?
Proszę.
Pięknie.
Virtuti Militari Chwała Kawalerom.
Chwała Roman.
Chwała kawalerom Orderu Virtuti Militari.
To jest honor. Piękne.
To się coś pokażę. To jest mój pradziadek powstaniec. Powstańcy z 63 roku od rządu zostali mundury, więc w pierwszej kolejności dostali czapki. Więc mój pradziadek, jak dostał czapkę, no to wtedy przyszedł malarz i on namalował. Gdzieś to położyłem poniedziałek.
Bojowych, fotografiach, zdjęciach. Jak idę do szkoły, to mam tu nagrane te zdjęcia. Jak mam prelekcję o walkach batalionowych, to wyświetlam właśnie te zdjęcia. To. Tak. To jest cały szlak. Proszę. Mapa udokumentowane mapami, no i mnóstwo tych zdjęć. Kiedyś jakby mnie zaprosili do swojej szkoły, to laptopa trzeba przygotować, ekran i wam to opowiem.
Tak. Nie ma problemu z tym.
No to jak ten stół, na te zdjęcia myśmy dostali. Papieża w Tarnowie. I ofiarowaliśmy mu taki kilim. Znak polski walczący, nad tym orzeł i daty od 39 do 45. Do pałacu i tam dostaliśmy oznaczenie. Tam macie krzyż Polonia Restituta. Kawaleryjska to jest wyższe oznaczenie, wyższa klasa oficerski. Jakby ci pasowało.
Nie tylko.
Może się kiedyś doczeka, nie?
Proszę?
Może się doczeka kiedyś.
Ma się czekać, tak? No to nie wystarczy. To musi, mamy się zmieścić w 10 minutach, no więc tak skrótowo.
Zielone wzgórza nad Soliną i zapomnianych ścieżek ślad. Flotyle chmur z nad lasów płyną, wędrowne ptaki goni wiatr, a dalej widzisz już horyzont. Do nas z odległych wraca stron. I to już wieczór nad Soliną i cisza, która zna mój dom. Nad rzeką noc, w uliczce snu liczy ogniki gwiazd.
Uśmiechnij się, na pewno tu wrócisz nie jeden raz. Zielone wzgórza nad Soliną okrywa szarym płaszczem mrok. Nie żegnaj się, choć lato minie, spotkamy się tu znów za rok. Zielone wzgórza nad Soliną okrywa szarym płaszczem mrok. Nie żegnaj się, choć lato minie, spotkamy się tu znów za rok. Nie żegnaj się, choć lato minie, spotkamy się tu znów za rok.
Wszystkie tematy.
To co chciałeś jeszcze, Gosiu?
Czy to z tych tematów to właśnie chcieliśmy, to pan wszystko wszystkim panom opowiedział. Generalnie.
Wystarczy?
Tak, będzie tak. Dziękujemy bardzo.
Ja wam polecam książkę Sikory, macie u siebie w bibliotece.
Mhm.
Tam wszystko to znajdziecie.
Dobrze.
Dokumentalnie.
I co będzie, pan będzie teraz potem robił zdjęcia tych...
Tak, tak. Jeszcze macie jakieś pytania?
Proszę?
Chyba wszystko.
Wszystko? Wyczerpaliście tematy?
Tak.
Dogłębnie na pewno?
Gosia, jedziemy do Racławic w tym roku?
Ja bym pojechała.
Tak?
<laughs> Pewnie, że tak. Nie wiem, pan tylko ze sobą weźmie, to oczywiście. <laughs> A jedzie pan tego roku do Racławic?
No, to co roku organizuję.
A co roku to jest zorganizowane?
Co roku, tak.
Pan Chęcia też pewnie pojedzie.
Bardzo przyjemny był, prawda?
Tak, strasznie go polubiłam.
No dla was młodych to jest sprawa, to jest duże przeżycie, to jest sprawa przeżycia wielkiego, nie?
Tak, no na pewno. Samo to między nimi, że się właśnie bawię z takimi ludźmi.
Ja bym tak chciał, żeby od was pojechał jakaś cała klasa wtedy do Rosławic.
Tak, tak jak tamtego roku przyjechali właśnie z Krakowa.
Skąd to przyjechali?
Bodajże z Krakowa przyjechali i nie wiem, czy nie
Ja nie wiem skąd, ale oni przy was to kiepsko wyglądają.
Częstochowy. <laughs>
Tak.
To może było z panią dyrektor porozmawiać w takim miejscu.
No to się wiąże z kosztami jednak, tak.
No tak, to trzeba jechać jednak do Rosławic. Tam potem.